Nie trzeba dużego ogrodu, aby cieszyć się małymi, kolorowymi ziołami o zapachu curry, cytrynowej trawy czy czosnku. Chodź, idź za wzorem. Uprawiając je obok siebie, oto 7 delikatnych, kolorowych ziół, które nadają piękny zapach żywemu, malowniczemu akwarelowi. Zacznijmy od kurkumy, helichrysum, które jest również nazywane nieśmiertelnikiem i ma srebrzyste liście. To niewielkie drzewko osiągające 40 cm wysokości. Nie można zgnieść jego liści, nie poczuć zapachu kurkumy. W kuchni używa się jego liści jako zamiennika kurkumy. To klasyczna roślina, pokrzywa zwyczajna, zwana także pokrzywą zwykłą, zimową lub zieloną. Przycinam ją po kwitnieniu, by pozostawała gęsta. Kolejnym klasykiem, obok tymianku zimowego, jest tymianek cytrynowy. Ponieważ jego liście pachną cytryną, można by go nazwać tymiankiem rybnym, ponieważ nadaje smak rybom w kuchni. Bardziej rozłożysty niż tymianek zwyczajny, jest też bardziej pełzający, tworzy małe sadzonki. Rośnie bez duszenia sąsiadów. Pozostańmy przy tymianku zawsze pachnącym cytrusami. Oto tymianek pstrokaty zielono-żółty. To małe arcydzieło wśród ziół. Rzadko które rośliny oferują taką piękną woń. Podobnie jak inne zioła, można je spożywać w postaci herbaty jako środek antyseptyczny. Opuśćmy tymianki na rzecz wiecznego szczypiorku, zwane również szczypiorkiem, apetytem. Niezbędne w kuchni ze względu na zioła i smakowite fioletowe kwiaty, które po włożeniu do ust stają się słodkie. Czosnek ma delikatny zapach, który pobudza apetyt. Opuszczamy naszą dzielnicę ziołową ulicą Lekarską, która jest również znana jako Belle Fétide. To prawdopodobnie nie jest przyprawa do kuchni, bo sok rośliny może podrażniać skórę na słońcu. Choć uważana jest za roślinę przyprawową, lepiej jest wykorzystać jej zapach, aby odstraszyć szczury i węże w ogrodzie. Opuścimy naszą mozaikę, tablicę ziołową dla nieprzyciągającej uwagi rośliny. To por, ale wieczny, samosiewny w tym samym miejscu. Są one mniejsze od zwykłych porów, ale nie są atakowane przez mącznika. Są odporne na rdzę. Zawsze są obecne. Por perpetualny to roślina przyprawowa.